Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xaurus, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem z siedemnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszamy do oglądania. Kolejna aktualizacja jest już dostępna w Spellbreak i wprowadza szereg mniejszych oraz większych usprawnień, a przy tym dodaje system, dzięki któremu zaglądanie do tej gry powinno być znacznie bardziej sensowne. Gracze otrzymują daily questy, których wykonywanie zapewni nam dodatkowe punkty doświadczenia. Na ten moment jest to system ubogi, działa skromnie, natomiast w przyszłości możemy spodziewać się większego zróżnicowania samych zadań. Posiadacze limitowanych paczek V jeden bądź też V dwa otrzymają nową skórkę. Poza tym również wzbogacono całość o podstawowy tutorial, pop-upy z podpowiedziami oraz zdecydowanie bardziej przejrzysty opis klas postaci. I to jest zdecydowanie ważny element, bo początkowo w grze można było się pogubić. Z dalszych rzeczy Spellbreak wspiera teraz również system asystowania. Zmodyfikowano nieco interfejs, dopracowano sporo elementów wizualnych i tak dalej. Gra wygląda na dany moment znacznie lepiej. Zainteresowanych zapraszamy do zabawy. Wiemy, że macie dość gier Battle Royale, ale koniecznie zwróćcie uwagę na The Ark of Horizon, który dokładnie czternastego marca miał swoją oficjalną premierę na Steamie. Produkcja poniekąd wyróżnia się na tle swoich konkurentów, nie tylko ze względu na swój futurystyczny charakter, ale całą gamę unikatowych rozwiązań. To właśnie tutaj możemy swoją postacią latać niczym Superman, aktywować zbroję dającą niewidzialność, czy nawet walczyć pod wodą. Oczywiście to za mało, żeby pokonać Fortnite'a, P U B G czy też Apex Legends, ale producenci The Ark of Horizon liczą pewnie na kilkanaście bądź kilka tysięcy aktywnych użytkowników dziennie, którzy zapewnią im po prostu spokojną przyszłość. Zainteresowanych zapraszamy oczywiście na Steama. Już tego lata No Man's Sky teoretycznie stanie się grą, jaką zapowiadano w dwa tysiące szesnastym roku, ponieważ deweloperzy chcą dostarczyć nam multiplayerowe doświadczenia, których oczekiwaliśmy. Wszystko w ramach darmowej aktualizacji Beyond, która składać ma się z trzech modułów. Nie znamy szczegółów na temat nowości, które trafią do No Man's Sky. Niemniej twórcy zapowiadają, że sporo nowej zawartości ma być skoncentrowane właśnie dookoła sieciowej zabawy i wrażeń z nią związanych. Użyto nawet sformułowanie No Man's Sky Online, które ma być pierwszym modułem aktualizacji. Deweloperzy podkreślają jednak, że nie będzie to M M O. W No Man's Sky Online nie zobaczymy żadnych subskrypcji czy mikrotransakcji, a sam tryb będzie darmowy dla wszystkich aktualnych graczy. I to wszystko, co póki co wiemy. Niemniej chyba warto czekać, prawda? No i kolejny już Battle Royale, tym razem Not My Car, który jest specyficznym tytułem, ale z pewnością każdy z Was jest w stanie wymienić przynajmniej jeden dziwniejszy. Deweloperzy zdecydowali, że ich połączenie samochodów i gatunku Battle Royale podbije świat w ramach Steamowego darmowego Early Access. Kiedy? piątego kwietnia, więc całkiem niedługo. Czym jest ta gra? No cóż, wyobraźcie sobie właśnie Battle Royale, gdzie z nieba zamiast ludzi spadają samochody. Nie oceniamy oczywiście książki po okładce. Wbrew pozorom może okazać się, że Not My Car będzie całkiem przyjemną grą do zabawy, do odstresowania się raz na jakiś czas. Co nie zmienia faktu, że domyślamy się, iż ciężko w to uwierzyć, a zwłaszcza teraz, gdy rynek Battle Royale jest zdecydowanie przesycony.
Jeżeli zagracie w Not My Car w przeciągu tygodnia, otrzymacie specjalny pojazd The Beast oraz Custom Paint Job. Jako że gra dostępna będzie za darmo od piątego kwietnia, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby zwyczajnie sprawdzić ją samemu. Myślicie, że nic was już nie zaskoczy? To co powiecie o ruchu Trion Worlds, wróć, Gamingo, który planuje wprowadzić Battle Passa do Rifta? Fani gry odnaleźli w kliencie tajemnicze pliki, które raczej nie pozostawiają wątpliwości. Przepustka sezonowa będzie tutaj działać podobnie jak ta z Fortnite. Po zapłaceniu odpowiedniej kwoty odblokowujemy możliwości zdobycia sobie nowych outfitów, mountów i innych prezentów. Dostaniemy nawet dodatkowe codzienne questy, aby jeszcze szybciej expić. Ryzykowne posunięcie, to prawda, oby tylko nie odbiło się to czkawką dla Gamingo. Wszystko będzie jednak zależeć od ceny i dokładnej zawartości Battle Passa. Jeżeli będą to, tak jak wspomnieliśmy, tylko kosmetyczne przedmioty i dodatkowe questy, to nie ma się czym martwić. Pay to win to oczywiście nie jest. Niemniej zobaczymy, co przyszłość pokaże. Dawno nie wspominaliśmy o Tibii, a dzieją się tam naprawdę ciekawe rzeczy. Kojarzycie kolegę o niku Karshek? Na pewno. Brazylijczyk posiada aktualnie tysiąc dwieście sześćdziesiąty dziewiąty level i zajmuje pierwsze miejsce w światowym rankingu. Dotychczas udało mu się zdobyć niemal trzydzieści cztery miliardy expa. Dużo? Bardzo dużo. Do osiągnięcia tysięcznego levela w Tibii potrzeba szesnaście i pół miliarda punktów, więc wychodzi na to, że Karshek zdobył tyle expa, ile potrzeba do dwukrotnego wyekspienia postaci na tysięczny poziom. Największe wrażenie robi jednak jego upór. Wciąż expi i wciąż zdobywa kolejne levele, chociaż Tibia nie posiada level capa, a nowości dodawane przez Cipsoft raczej nie są skierowane do tak doświadczonych graczy. Po prostu dzień w dzień loguje się na postać i robi praktycznie to samo. Ciekawe, kiedy poznamy jego granice wytrzymałości. I to wszystko w dzisiejszym materiale, koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!